Witam na kanale Erika Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku ryb na czytanie na miesiąc listopad. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami zarezonuje, jeżeli Wam się podoba czytanie, dajcie lajka, napiszcie komentarz albo zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Będę ogromnie wdzięczna i będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeżeli czytanie prywatne Was interesuje, to zapraszam na moją stronę www.ericatarot.uk. No dobrze. Zobaczmy. Przesłanie. Przesłanie dla rybek. Już któryś raz mi tutaj zamrożone serduszka. Albo trudności do pokonania. Trzeba się wspiąć na tą górę lodową. Świetliste powołanie. Postaw się w najpiękniejszym świetle. No już taki zestaw mi dzisiaj raz wypadł. Nie pamiętam do którego znaku, ale dokładnie ten sam zestaw. Otwórz, otwórz te swoje serduszko. Zacznij świecić, żeby rozpuścić tą górę lodową. Jakiś problem nierozwiązany. Strach, że się nie uda. Jeżeli masz jakieś coś do pokonania, wydaje ci się to właśnie taką górą lodową, na którą musisz się wspiąć. Postaraj się pokazać jak z najlepszej strony. Pokaż, że jesteś wart tego, o co się starasz. Jaki znak będzie ci przychylny? Bliźnięta. Wyzwanie dla rybek na miesiąc listopad.
Jest jakaś energia braku właśnie w tobie, lęku, strachu, że sobie z czymś nie poradzisz. Może brak pieniędzy, brak miłości też tutaj być wyzwaniem dla ciebie. Zobaczmy, co ci w tym pomoże. Cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Ale też pielęgnowanie. Jeżeli coś zasiane, to pielęgnuj to, nie odpuszczaj. Co ci będzie przeszkadzać? Kochankowie. Może jesteś w jakimś romansie i czekasz na święte nigdy. I cały czas czujesz ten brak. Musisz się z kimś dzielić. Tak wygląda. Pomoże ci cierpliwość? Masz jeszcze dłużej czekać? Dziwne troszeczkę. Nie pozwól sobie na to. Nie pozwól, żebyś tak się czuł czy czuła. Niedoceniony, z jakimś brakiem w środku. Może współpraca tutaj z drugą osobą, jakieś spółki też powodują u ciebie tutaj jakiś brak. Może to nie ta osoba. Siła. Początek listopada. Jakiś etap pozwoli ci zakończyć. Chyba zyskasz tą energię. Właśnie tu potrzeba tej twojej siły, żeby wejść na tą górę lodową, pokazać się w jak najlepszym świetle i musisz znaleźć tą siłę w sobie, żeby zakończyć jakiś etap. Przyjdzie tu jakaś niespodzianka, jakaś nowa miłość i to będzie konkretny mężczyzna dla kobiet. On tak sobie nie daje w kaszę dmuchać. Może to być ktoś spod znaku barana, ale niekoniecznie. Ktoś, kto lubi działać, kto nie siedzi w miejscu. Taki motorek w tyłeczku ma, nie? Ale on jest strategiczny, on sobie zaplanuje wszystko. Więc to takie nowe uczucie może się pojawić u ciebie. Ale też możliwe, że tutaj, w tym związku, jeżeli tu był ktoś zajęty i obiecywał ci, że zostawi żonę, czy w ogóle i w końcu będziecie razem, to ty postawisz w końcu się. Tutaj siła zakończy jakiś etap i czeka cię miła niespodzianka od tego mężczyzny. Więc może ta cierpliwość faktycznie, no doczekasz się czegoś.
Jeżeli jesteś kobietą, to właśnie taka opcja jest. Jeżeli mężczyzna, tutaj dostajesz siłę, zakończysz jakiś etap i może się w końcu weźmiesz w garść i poprosisz tutaj kogoś o rękę. Widać, że tutaj coś się szykuje, jakaś niespodzianka, tutaj jakieś nowe uczucie, jakaś miłość. Może masz ochotę właśnie się oświadczyć. Tylko boisz się, że zostaniesz odrzucony, bo jesteś w energii braku, to trzeba pokonać. No to zobaczmy teraz uczucia. Uczucia na listopad. Ta kobieta dla mężczyzny może być spod znaku bliźniąt. Nie wykluczamy tego. No królowa buław się pokazuje, no gorąco. Uczucie jest. Miłość jakaś tutaj jest. A może właśnie trzeba zrezygnować z jakiegoś romansu, żeby dostać prawdziwą miłość, nie? No to sprawdzamy. Uczucia dla rybek. Miesiąc listopad. Trzeba spojrzeć tutaj zupełnie inaczej na to wszystko, z innej perspektywy, albo się uwolnić od kogoś, kto zabiera ci energię, bo mamy tu 7 mieczy, czyli takiego złodzieja energii, tak jak tu widać ten kochanek, tak, czy kochanka. Uwolnić się od tego. Tu się coś wydarzy bardzo szybko, jakaś taka do celu, coś bardzo szybko dojdzie, więc tu może trafić cię jakaś strzała Amora, nie? Tylko musisz uwolnić się chyba od czegoś, co zabiera twoją energię. To tak jak widać będzie to zakończenie tego etapu, a wtedy spotka cię coś naprawdę fajnego, miła niespodzianka i to się wydarzy bardzo szybko, tylko trzeba postanowić właśnie, żeby skończyć z czymś, co nigdy się nie wydarzy, nie? Twoje marzenie, dobrobyt, odpoczynek. No idzie do ciebie ten król, on nie spieszy się za bardzo.
On, czy tu król, czy królowa, nie? Tutaj jej, co ktoś do was idzie, czy to jesteś kobietą, czy mężczyzną, coś tutaj się pojawia, spełnienie marzeń, takie naprawdę poczucie, że będzie dobrze, że na bogato, tak, nie? I to pozwoli ci troszkę odpocząć, wyluzować. I tak powinnaś zrobić, zrehabilitować się, odpocząć po jakichś takich nieudanych romansach, tkwienia w czymś, co nie miało szansy rozwoju. Ten brak trzeba z siebie usunąć, tutaj trzeba się naprawić, zrelaksować i wejść w coś nowego, bo idzie do ciebie. Taka stabilizacja, to jest ktoś konkretny. Naprawdę. A jeżeli jesteście w związkach, to tutaj może być coś fajnego się przydarzyć. Ktoś was może zaskoczyć, może jakaś fajna wycieczka. Miłe randkowanie. Finanse. Finanse na miesiąc listopad. No i mamy znów cesarza. Ktoś tutaj ci pomoże, wyciągnie do ciebie rękę, co ci da duże możliwości właśnie i ta zmiana, przyjdzie zmiana w twoim życiu tutaj finansowym. No, będziesz silny, nie będzie już tego braku, nie będzie braku pieniędzy. Twoja cierpliwość, jeżeli tutaj do czegoś dążyłeś, zyskasz pewność siebie, bo ta siła da ci zakończenie jakichś trudnych etapów w twoim życiu, tych gór lodowych. Tu jest konkret, tu jest jakiś mężczyzna może ci tutaj pomóc w tym, wyciągnie do ciebie rękę, tak? Zaproponuje ci coś. Zyskasz tutaj ogromnie dużo, masz tutaj możliwości, jesteś w magu, oczarujesz kogoś i to zmieni zupełnie twoją sytuację. Koło fortuny mówi właśnie o tym, że tutaj nadchodzą zmiany. Na lepsze oczywiście. Będzie jakaś współpraca, nie? Jakaś radość, jakiś sukces. Wychodzisz z tych energii już tutaj trudnych. Jaka rada dla ciebie? Jakie przesłanie? Droga rybko. <laughs> Bądź otwarty na to, co do ciebie przychodzi. Otwórz się na to piękno, co cię czeka. No, bądź otwarty na miłość i na te zmiany w twoim życiu. Nie będzie już tego braku. Pięknie. Dziękuję Wam bardzo i życzę udanego miesiąca.